Ogród Botaniczny Uniwersytetu Warszawskiego w maju jest miejscem wyjątkowym w Warszawie. W takiej enklawie miasta znajduje się naprawdę taka ilość roślin, które jak wejdziecie Państwo i spojrzycie, kwitną, albo przekwitają, albo właśnie będą kwitły. A do tego wszystkiego roztaczają zapachy. Lilaki, miesięcznice, za chwilę będą kwitły jaśminowce, azalie. Tych zapachów jest bardzo dużo i wejście do ogrodu w tym momencie, w tym czasie, w maju właśnie, powoduje, że po prostu nasze nosy eksplodują. Lato, które się zbliża dużymi krokami już do ogrodu, też będzie dla Państwa ogromną niespodzianką, ponieważ szykujemy dla Państwa rabatę zapachową, na której będą rosły nieoczywiste rośliny ozdobne. Będą to rośliny użytkowe, ale będą grały tutaj rolę roślin zapachowych. Będzie to bazylia. Bazylia będzie posadzona w 8 odmianach. Będzie bazylia o zapachu fiołków, bazylia o zapachu pieprzu, bazylia o zapachu cytryny. Do tego wszystkiego będziemy mieli jeszcze piękne pelargonie, ale nie pelargonie ozdobne z kwiatów, tylko właśnie pelargonie ozdobne z liści, które mają wspaniałe zapachy. Znajdujemy się na dziale biologii, ale jak powiedziałam na samym początku, gdzie głowy nie odwrócimy, tam kwitną kwiaty i pachną. Tutaj mamy peonię lekarską, pojedynczą, o pięknych tutaj purpurowych kwiatach, ale obok niej, słuchajcie, rośnie lunaria. Taka bardzo nieoczywista roślina, nikt by nie pomyślał, że ma taki piękny zapach, prawda? A to jest taka wiosenna maciejka. Jeśli ktoś z Państwa zna zapach maciejki, to łatwo może sobie wyobrazić, że te kwiaty tutaj rosnące, właśnie miesięcznicy lunarii, tak właśnie pachną, rozsiewają ten zapach taki maciejkowy przez cały dzień. Przed nami serduszka, serduszka okazałe, wiosenna bylina, która o tej porze czaruje swoimi kwiatami, które są właśnie w kształcie serca. Proszę zobaczyć, przepiękne serduszka wiszące, ale obok bodziszek. Bodziszek, wokół którego jest mnóstwo zapylaczy, prawdopodobnie są to dzikie pszczoły. I zobaczcie Państwo, słupeczki tych bodziszków są na wierzchu, oferują tym zapylaczom po prostu nektar i nagródki i dzięki temu są zapylone. Kwiaty fioletowe przepięknie pachną, delikatnie, przy tych serduszkach wyglądają zjawiskowo. Na próżno szukać w ogrodach nawet najbardziej wytrwałych kolekcjonerów krzewu o bieli wielkokwiatowej, ponieważ jest to krzew, który pochodzi z Chin i jeszcze do niedawna w ogóle nie był dostępny w sklepach ogrodniczych. Jest to krzew, jak Państwo widzicie, przepięknie kwitnący o tej porze, takimi wielkimi białymi kwiatami, stąd nazwa wielkokwiatowa. Pachną oczywiście jak najbardziej. Pojedyncze kwiaty, jak motyle takie bielusieńkie, to jest roślina z rodziny rozace, czyli bardzo takie właśnie kwiaty zbliżone też troszkę do takich dzikich róż. Lilak pospolity to nie bez, tylko lilak. Do ogrodu botanicznego lilaki wprowadził jego założyciel, profesor Michał Schubert. Ta aleja, w której się znajdujemy, aleja lilakowa, w swoim założeniu i swoim wyglądzie jest przez 200 lat niezmieniona. To jest bazylia. Proszę powąchać. Proszę sobie urwać listek najlepiej.
Bazylia?
To jest bazylia bazyliowa.
Ale nie ma takiego wyglądu bazylii bazyliowej, prawda?
Nie, nie, tak, ale zapach ma bazyliowy.
To teraz tak, listek odkładamy, rączki sobie czyścimy i przechodzimy tutaj, proszę bardzo, i tą sobie skubiemy.
Tak, to jest zaskakujące.
To jest niesamowite.
To jest zaskakujące.
Tak.
Nie opowiem, żeby nie zdradzać tajemnic.
Nie tak. Dobrze. I teraz tutaj jest, słuchajcie, bazylia, która jest dla mnie w ogóle kompletnym zaskoczeniem, ponieważ jest to bazylia, która pachnie fiołkami. No i tutaj kolejna, proszę bardzo.
A ta w ogóle bardzo ładna.
Tak. Czym to pachnie?
To ma jeszcze, to ma jeszcze.
Cebulą dla mnie ona pachnie normalnie.
No, takim porem. Tak.
A tu proszę to powąchać, wziąć mocno.
O Jezu, cytrynowa, nie? Cytrynka.
Tak, słuchajcie, to jest, no, to jest naprawdę, słuchajcie, jak ktoś zamknie oczy, to po prostu ma przed oczami cytrynę.
Cudna. Jejku. Coca-Cola.
Coca-Cola!
Coca-Cola to jest...
Super! Nie podpowiedziałam. Cały czerwiec będziemy mówić o zapachach w ogrodzie i mam nadzieję, że część tych roślin już będzie w takiej formie i w takim stanie, że będzie można powąchać tak już, wiecie, pełnymi płucami.